Jej! Jesteśmy live! To żyje! Cześć, witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj e, zadam Ci to pytanie. Czy Ty wiesz, że y, dziewięćdziesiąt procent naszych działań y, bierze się z automatu? Y, dlaczego to jest ważne? Y, i w jaki sposób to wpływa na nasze życie? E, jak to, słuchajcie, zmienić? Dlaczego warto to zmienić? O tym będzie dzisiaj. E, jest, jesteście na żywo, jak ja się cieszę. Dajcie znać, czy dobrze mnie widać, czy dobrze mnie słychać. E, po prostu czuję się, jakbym zrobiła live'a po raz pierwszy w życiu, więc naprawdę tyle się zmieniło na YouTubie, odkąd byłam tu ostatnio. <laughs> Jarek, czuwaj o poranku. Dzień dobry. E, Michał, dzień dobry, dzień dobry. Martynka, witaj. E, przegląd pogodowy, słuchajcie, zobaczymy, jak nam się uda tutaj zebrać, czy wszyscy jest i Iza, kurczaki, faktycznie, że byliście gotowi. Ja też się przygotowałam, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że dzisiejszy temat będzie fajny, e, dla Was. Myślisz, że masz kontrolę, tylko Ci się wydaje. E, o tym, że dziewięćdziesiąt procent naszych działań wszystkich bierze się z automatu i kto naprawdę tym automatem rządzi, bo nie Ty. E, o tym będzie dzisiaj. E, w Hawick minus dwa i słonecznie. E, wszystko działa, no to super. W Edinburgh trzy stopnie. O, działa, więc powiedzenie co za kanał nabiera nowego pozytywnego znaczenia. <laughs> Jarek, tęskniłam. E, no dobrze, to słuchajcie, jedziemy z tym koksem. Mm, Jarek, lepiej się przyznaj, jaka u Ciebie pogoda jest dzisiaj. U nas dzisiaj na minusie, ale słonko świeci i e, niebo niebieskie, więc fajowo, bo słuchajcie, przez weekend sypał śnieg. E, auto zamarznięte, szok. Wczoraj było osiemnaście, a dzisiaj siedem. No właśnie takie huśtawki. Powiem Wam, że w tym tygodniu u nas zapowiadają, e, właśnie taką pogodę dość, e, do bani zimową, a od przyszłego tygodnia będziemy mieć już tutaj już nawet nie wiosnę, tylko lato. Także takie huśtawy. E, słuchajcie, jedziemy w takim razie z tym koksem, gotowi jesteście? E, tak jak, e, zapowiadałam, e, będę chciała cały jeden tydzień poświęcić na jeden temat i jaki to będzie temat w tym tygodniu? Myślę, że już jakieś, y, pomysły możecie mieć.
No właśnie, czy wiedzieliście, że dziewięćdziesiąt procent naszych działań wydarza się na automacie? Donosi o tym doktor Daniel Kahneman, noblista, który to udowodnił, że większość naszych decyzji podejmujemy nieświadomie. I czy to oby jest prawda? Wspominałam Wam kiedyś taką książkę Atomowe nawyki. I James Clear w swojej książce Domo-, Atomowe nawyki opowiedział historię mężczyzny, który pewnego pięknego dnia wsiadł do samochodu i, no i po prostu pojechał do pracy. Przejechał calusieńką drogę i był pogrążony w swoich myślach. Dopiero kiedy zaparkował samochód pod swoim miejscem pracy, zorientował się, że całą tą drogę przejechał, jakimś cudem dojechał, chociaż zupełnie uciekła mu ta trasa. Nawet nie wiedział, w którym momencie dojechał. Szczęście, że dojechał pod swoją własną pracę, a nie na przykład pod miejsce, w którym to pracował od wielu długich lat i pojechał tam przypadkowo też na automacie jadąc, co mi się zdarzyło. Nie w kontekście pracy, ale pamiętam, że pewnego pięknego dnia wybrałam się na, z dziećmi do moich znajomych, żeby ich odwiedzić. No i słuchajcie, w połowie drogi zorientowałam się, że jadę nie do tych znajomych, co trzeba, że jadę do tych znajomych, do których zazwyczaj jeżdżę, a nie do tych, do których wybrałam się tym razem. Dzieje się bardzo dużo, słuchajcie, na automacie. Dlaczego to jest dla nas ważne i dlaczego miałoby się to nie odbywać? Dlaczego miałoby się to nie odbywać, skoro jeżeli to robimy, to robimy to z jakiegoś powodu? Oczywiście, że nasz mózg chce automatyzować różne rzeczy i chce, żebyśmy robili różne rzeczy z automatu, ponieważ jest to nam na rękę, jest to dla mózgu dobre. Jeżeli mielibyśmy się zastanawiać nad każdą jedną rzeczą, którą wykonamy za chwilę, to mózg musiałby się przy tym nieźle natrudzić. A tak jedziemy na automacie, wiemy dokładnie, co mamy robić, jak mamy robić i działa nam się sprawniej. Jarek pisze, podobno takie y, przywry to jest hipnoza nieświadoma, z której nie zdajemy sobie sprawy. Wiesz, myślę, że w dużej mierze mogę się utożsamić z tym, co y, piszesz, z tym takim podejściem mm, do tych stanów naszych automatycznych, faktycznie, że działamy niejako, słuchajcie, w hipnozie. Chciałabym się z wami podzielić taką moją dość osobistą historią.
E, to był czas, w którym dotarło do mnie, jak bardzo do tej pory żyłam na automacie i z jak wielką to się odbywało dla mnie szkodą. Taki, wiecie, jestem osobą energiczną, która jest zwolennikiem działania. Tak działa choleryk, choleryk, sangwinik, nie? No, że jedziesz, jedziemy z tematem, trzeba działać! No do góry, do góry i działamy, nie? To już tak jakby pospiesz się, zrób, co tam, no co będziemy gadać, zróbmy, pójdźmy, zróbmy, nie? Takie nawet powiedzenie, pójdźmy, zróbmy, nie? Um, takim byłam właśnie zwolennikiem działania, nie? Marzę, planuję, realizuję. Moje hasło od zawsze, które jak najbardziej jest hasłem pożytecznym e, i jednakowoż, tylko jeżeli działamy w tym wszystkim świadomie. I mi wydawało się, że działam świadomie. I gdyby ktoś mnie o to zapytał, to powiedziałabym, że jak najbardziej świadomie z tego względu, że przecież wszystko planowałam, a potem realizowałam, więc jest ta świadomość, tak? Dotarło do mnie, jak bardzo nieświadomie żyłam w momencie, kiedy rozsypało się moje życie na kawałki. Zakończyłam relację z moim mężem. Zostałam sama z trójką dzieci, a w niedługim czasie posypały się jeszcze inne relacje, które były dla mnie bardzo ważne. W dużej mierze to były relacje dla mnie bardzo niedobre i bardzo toksyczne, co też nie mówię, że ludzie byli toksyczni, tylko że te relacje były nie takie, jakie być powinny. I w momencie, kiedy ja straciłam status jakiś, tak, czyli przestałam występować na scenie, już nie przestałam jeździć na różne wydarzenia, przestałam zarabiać olbrzymie kwoty pieniędzy, przestałam być źródłem korzyści finansowych i jakichś innych prestiżowych dla tych osób, to te osoby z mojego życia się zwinęły po prostu. I też dodatkowo, kiedy ja też nie pozwoliłam sobie na to, żeby ktoś mną rządził i manipulował, to poznikały te wszystkie osoby, które do tej pory z tego czerpały korzyści. I rozpoczął się taki okres w moim życiu olbrzymich ciemności. To był taki czas, kiedy byłam pogrążona w totalnej bezsilności, rozpaczy, yy, przybiciu, yy, smutku, yy, żałobie, yy, takim, takim obudzeniu się, nie? Tak jakby to jest ciekawe, że musi nastąpić taka noc, żeby można było się w końcu obudzić, bo zazwyczaj <laughs> śpimy właśnie nocą i dopiero kiedy nastąpiła ta totalna, totalna noc, to mogłam się dopiero zacząć powoli wybudzać.
I nabierać takiej świadomości, ym, numer jeden, y, świadomości tego, co robi z moim ciałem na przykład brak snu, brak jedzenia, brak odpoczynku. Takie zaiwania, a nie taka praca ponad siły cały czas. Numer dwa, zaczęłam nabierać świadomości tego, jak różne relacje wpływają na mnie i na moje samopoczucie. Numer trzy, zaczęłam mieć świadomość tego, jak moja wewnętrzna narracja, czyli jak moje myśli, e, nakręcają moje emocje oraz jak moje emocje nakręcają moje działania. I jakie, e, działania biorą się z moich myśli i z moich emocji. E, dodatkowo zaczęłam zwracać uwagę coraz większą na to, jak moje działania wpływają zwrotnie na moje samopoczucie. Czyli na przykład, em, jeżeli ja, e, mm, pójdę spać dzień wcześniej, e, odpowiednio wcześnie, zadbam o to, żeby nie było przy mnie telefonu żadnego, żadnego ekranu, jak to znowuż wpływa na to, jak ja się mam dnia następnego, kiedy się obudzę, nie? Zauważyłam, jak nawyki zaczynają, mm, jak nawyki mają, jak, jak moje nawyki wpływają na moje funkcjonowanie. I tak, słuchajcie, yy, krok po kroku zaczęłam nabierać olbrzymiej świadomości mojego ciała, moich emocji, moich działań, mojego otoczenia. Ym, I tym będę chciała się z Wami podzielić w tym tygodniu. Myślę, że to jest o tyle wartościowe i o tyle, ym, dla mnie ta świadomość wtedy się zaczęła, to też chciałabym po-, podkreślić, że, y, ta świadomość u mnie zaczęła się w miejscu kompletnej ciemności, dlatego że, y, świadomość każdego z tych elementów był jak takie, taki mały płomień światła. Jak jesteś w kompletnej ciemności, to dopiero wtedy widzisz małe gdzieś tam płomyki, małe światełka, bo one rozświetlają nawet jeden mały płomyk. Kiedy jesteś w ciemności kompletnej, wtedy nawet jedna mała zapałka potrafi rozświetlić ci tą, e, przestrzeń, nie? Nie calusieńką, ale gdzieś na jeden krok do przodu i okazało się, że właśnie to wystarczyło. I te małe płomyki gdzieś, ponieważ zaczęłam za nimi iść, za tym światłem, za tym, to, co wnosi dobro do mojego życia, za tą świadomością zaczęłam iść i, e, tym sposobem, słuchajcie, zapałka po zapałce, świeczka po świeczce, e, żarówka po żarówce, zaczęło się robić jasno. E, I dzisiaj dzielę się tym wszystkim z wami z takiego miejsca światła, spełnienia, szczęścia, y, życia pełnego, y, radości. E, jest to życie pełne również, e, olbrzymich trudności i problemów, jednakowoż mimo tych trudności jestem w stanie świadomie sobie żyć w takim poczuciu pokoju, spo-, spokoju, spełnienia i radości, e, mimo trudności.
Więc o tym będzie w tym tygodniu, tym się będę z wami dzielić. Um, a Anetka, dzień dobry, dobrze, że jesteś. Jarek mówi, tak, bo ciemność to brak światła, dlatego nic nie widzimy dookoła. Yy, co się nas dzieje? Jeszcze raz. To brak światła, dlatego nic nie widzimy dookoła nas, co się dzieje. Mhm. Ciężko zobaczyć to światło, jak się jest w ciemności. Czasami właśnie tak jest, nie? Dla mnie właśnie w tej ciemności dopiero to światło gdzieś tam zaczęło, wiecie, być tym przewodnikiem. Więc w tym tygodniu zaczniemy od świadomości emocji, o tym będzie jutro, o tym będę się chciała z wami podzielić, więc, więc bądźcie na pewno. A na dzisiaj nie chciałabym, żebyście gdzieś wierzyli mi tutaj na słowo. Chciałabym, żebyście dzisiaj zaczęli tak, ja też sobie zadaję to samo zadanie domowe. Chciałabym zacząć obserwować moje automatyczne działania. Tyle. Zachęcam Was do wejścia dzisiaj w rolę obserwatora swojego działania. Ile u Was w życiu dzieje się na automacie? Ile rzeczy jest takich oczywistych? Ile rzeczy robię z automatu, nie zastanawiając się nad nimi. I to nie jest tylko jazda samochodem, ale wszystkie rzeczy, które robimy w pracy, wszystkie rzeczy, które robimy w domu, wszystkie słowa, które mówimy do naszych najbliższych, to jakie mamy z nimi interakcje, przyjrzyjcie się temu. Ja Was z tym zostawię. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, jak wiele w swoim życiu robisz na automacie. Bo dopiero kiedy zdasz sobie świadomość, sprawę z tego, że działasz na automacie, możesz zacząć się przyglądać temu, czy ten automat Ci się podoba. I czy faktycznie chcesz dalej na automacie, czy są pewne rzeczy, które chciałbyś zmienić. Ale dopiero możesz zmienić to, co jesteś świadom tego, że, że, o, że to, to takie jest. Dopóki nie masz świadomości, jakie coś jest, nie jesteś w stanie zmienić nic. Wyściskuję Was wszystkich, którzy byliście ze mną na żywo. Martynka, Michał, Jarek, Anetka. Yy, kogo jeszcze tutaj pominęłam dzisiaj? Moje miśki, dzięki i bądźcie ze mną jutro na żywo w tym samym miejscu, o tej samej porze. Myślę, że temat będzie, będzie ciekawy jutro o tym, co robimy w emocjach, jak te emocje wpływają na nas, na otoczenie. Moje miśki, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.